Siemanko, witam w drugiej części. Yy, tak, yy, dobra. Mm. Kurde, Jesus! Ciągle się powtarzam. Dobra. Będę mieszkał sobie, właśnie muszę szukać miejsca na zamieszkanie. Ale to miejsce chyba będzie tutaj. Sobie zamieszkam. Nie wiem. Ale to mi będzie robić. Znaczy tutaj mieszkać. Tutaj za bardzo to tak... Nie wiem, czy się da mieszkać. Nie, tam jest wyjście. Nie wiem, to jakoś się da. Nie, nie mówmy, że się nie da. Dobra. To sobie jeszcze nazbieram na craftinga i na miecz. Dobra. Crafting będzie. Mam craftinga. Drzwi przy okazji może zrobię. A, to i tak to muszę na patyki jeszcze zamienić. Zrobić miecz. I, żeby, i węgiel uzbierać. Ja! Węgiel tu mam tu jeden. To spoko. Będzie tutaj węgiel. Tutaj zrobię sobie craftinga. Zrobię sobie craftinga. Tutaj. Dobra, mamy craftinga. Dobra, i to teraz albo zrobię drzwi, albo miecz. Dobra, zrobię miecz, żeby jakby były pod... I kilof! Kilof właśnie. Bo kilof jest bardzo potrzebny teraz. Naprawdę bardzo potrzebny. Może najpierw zrobię kilof, bo kilof jest bardzo nam potrzebny w tej robocie. Oj, dobra, mamy też miecz.
Dobra, miecz jest. Kilof, okej. Kopiemy. Jest węgiel! Jest jeden węgiel! Dobrze, mamy na pochodnie. Ja wiem, czy to trzeba w craftingu akurat zrobić. Jest to tak? Można. Dobra. Mamy też pochodnie. Tutaj sobie oświetlę to miejsce. No i co? Będę tu mieszkał raczej, nie? Żwir. Tutaj mam żwir. Ja pierdzielę. Tutaj żelazo. Nawet mam żelazo tu. Ja wykopię sobie. Ale nie wiem, czy wykopę. Hmm, chyba nie wypadnie. To raczej nie wypadnie, no ta. Boże, co ja robię? Wiecie co? Ja sobie zrobię kamienny kilof. To będzie może bardziej potrzebny. Kamienny, kamienny, nie? No to kamienny już. Drewniany, no to już inna sprawa. Tutaj świnka mamy. Tutaj sobie przerobię to na patyki. No i dobra. I mamy kilof kamienny. Chyba nie wykopiemy też żelaza kamiennym. Ale można sprawdzić. Wiecie, ja się tak średnio znam na Minecrafcie, bo nie jestem... O fuck, zapomniałem. Który nie kopię. Nie, wykopię się. Wykopał się! Super! Będziemy mieć żelazo. Właściwie. Zrobimy sobie buty żelazne nawet. Miecz żelazny. Kilof. Nie, kilof żelazny zrobimy sobie, bo jak pójdziemy na przykład do kopalni, kupujemy sobie diaksy. Nie. To bardziej się opłaca. Bo teraz muszę uzbierać tutaj tego swojego domku na piec. Czyli dziewięć na piec trzeba. Uzbieram tutaj na piec. A już. A jeszcze trzy.
Okej. Mamy na piec. I super, będziemy mieć piecyk. Hmm, osiem. Dobra, tutaj sobie schowam do ekwipunku. Niedługo będziemy kończyć ten odcinek nasz. Tylko musimy w piecu zap... A mamy czym zapalić? Mamy drewno, dobra. De- deski są, okej. Nie ma, nie ma. Dobra. Szukałem piec, można zapalić. Czekajcie, tylko jeszcze coś zrobię. Takie mam lagi na kompie, że nawet kurde mogę pieca przestawić. Wiecie co zrobię? Chwilkę to wyłączę. Włączę jeszcze raz. Wiem, przepraszam, ale musiałem. Takie lagi miałem. Okej, teraz chodzi płynnie. Dobrze, zapalimy. No dobra. Dobra. Zapalamy w piecu. Teraz idziemy jeszcze później na polowanie na owce, bo mm, chciałem sobie mm, spolować na owce. Jeszcze na miecz sobie wezmę. Akurat starczy. Dobra, mamy kamienny miecz. I o, już jest noc, niedobrze. Tak? Uuu, będziemy mieli straszny problem. Wiecie co? Nie, dobra. Trochę nie do... O, już się rozpaliło chociaż piec. Dobra. Mamy sztopki żelaza. Może jak pająk wejdzie.
Mamy czym palić jeszcze, nie? Tu jeszcze przepalimy bruk. Nam się paliło. Dobra. Najlepiej jakby było jeszcze jedno żelazo, to byśmy mieli na buty. Ale wiem... O, już mi się kończy limit niedługo. Dobra. Szybko, szybko musimy to zrobić. Uuu, fu, niedobrze. A nie, mam, dobra. Jest kamień. Dobra. Szybko. Dobrze, chyba zrobimy to w następnym odcinku. Także... Albo dobra, nawet już teraz. No to co, żegnamy się już. Cześć!